Jak za pomocą StreamYarda zamiast live'a zrobić po prostu nagranie materiału wideo, na przykład zrobienie z własnego poradnika wideo na jakiś temat. Dajemy utwórz i zamiast wybrać transmisję na żywo, wybieramy nagraj, po prostu nagranie, tytuł, na przykład kurs Facebooka, o Facebooku, załóżmy budowania, budowania, yy, budowania na przykład marki osobistej, załóżmy, tak? Dajemy create, znowu czekamy, aż się załaduje nam studio. Wchodzimy sobie do studia i mamy te same opcje, tylko po prostu nie, nie, nie jest to robiona transmisja na żywo, tylko po prostu jest nagranie, ale możemy te same opcje, czyli na przykład możemy sobie dodać, yy, dodać na przykład wideo, dodać yy, slajdy lub po, zrobić podgląd ekranu. Znowu weźmiemy, że tu kartę, znowu wejdziemy sobie, że pokażemy Facebooka, udostępnij, OK. Sprawdzamy sobie, jak to wygląda na Facebooku. Na Facebooku możemy sobie zamknąć tę okienkę, wejść w tą grupę, pokazać tą grupę. Oczywiście to jeszcze nic się nagrywa, to jest dopiero przygotowanie. Wracamy do swojego studia, w zakładce wybieramy studio. Dajemy podgląd, żeby sobie zszedł, że na przykład na początku już przedstawimy się, co zapowiemy i dopiero. Robimy nagraj. Nagranie lokalne, włącza, włączamy, tak, beta i nagraj. Co to znaczy nagranie lokalne? To znaczy nagranie lokalne, że y, każdy uczestniczyk lokalny nagrywa y, dla każdego uczestnika u niego y, na pulpicie i damy nagraj, zobaczymy, co nam tutaj zrobi system. Powiedzmy parę chwil, ok, nagrywamy. Witam Was serdecznie, ja nazywam się Wojciech Wesołowski, witam Was na szkoleniu z StreamYarda. To jest próbne nagranie, nagranie dla potrzeb tutoriala o, o StreamYardzie. Nagrywamy, możemy sobie zrobić, przejść sobie, zrobić sobie ten podgląd ekranu. Mamy ten podgląd ekranu, gdzie osoby sobie patrzą, możemy sobie wtedy wejść tutaj, przewinąć, o czymś opowiedzieć, opowiedzieć na przykład jak ustawić, jak zrobić zdjęcie profilowe, nie wiem, jeśli to by było o na przykład jak budować markę osobistą, co jest bardzo ważne na Facebooku i tak dalej, i tak dalej. Kiedy chcemy zatrzymać, oczywiście zatrzymamy, dalej robimy komentarz, mówimy i damy zakończ nagranie. Zakończ nagranie. Mamy dobrze i OK. Tu możemy sobie dać jakiś komentarz, że dziękujemy, OK. Mamy to nagranie, zamykamy to, zatrzymujemy udostępnianie ekranu i mamy jakby nagranie całego, całego naszego, naszego przedsięwzięcia. Za chwilkę powiem, gdzie go znaleźć, to nagranie i co z nim zrobić. Trzymajcie się, cześć.